Mam dzisiaj jedną rzecz z wami do obejrzenia. Bardzo mi się spodobało ostatnio oglądanie. I mamy Odgadnij bajkę po piosence. <laughs> Hashtag 1. <laughs> Filmik od Yugisa. Chciałabym pozgadywać z wami. I będą tutaj kawałki czołówek. I są starsze i nowsze tytuły. Będziemy zgadywać razem bajki potem. Mam nadzieję, że nam w miarę sprawnie pójdzie. Pozwolę sobie zatrzymywać. Mam Odgadnij bajkę po piosence. Puszczam, co wy na to? Gotowi? Gotowi? Proszę mi słuchać. Ja chcę tylko powiedzieć, że te pry, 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 nie wiem czemu, ale nie daje mi vibe'u sprzed roku. Nie wiem, te pry, pry, pry brzmi, jakby to było takie milenialskie trochę? I don't know. Takie, nie wiem, <laughs> 2016, co nie? A to jest z zeszłego roku. Kurde. Ja to znam! Czekajcie, dobra. Ja sobie pozwolę wyłączyć odliczanie. Ja sobie pozwolę. Ale, kurde, to było coś z CGI, to było coś z CGI, nie pamiętam tytułu. S, E, Pingwiny z Madagaskaru. Dobra. Ej, faktycznie. Boże. Ja nawet nie pamiętałam, co nie? Boże. Ja pamiętam, że to na początku to chyba na Nickelodeon leciało, a potem na Polsacie. Co jesteś CGI? A jestem <laughs> w VRChacie. O matko, jest zapomniałam nazwę, a wiem, że to oglądałem. No właśnie, będzie tutaj pewnie dużo takich rzeczy. Widać, że Bezbek ogląda. Poczekaj, Bezbek oglądała? Nie zapamiętała? Bezbek! Jakiś Bezbek? Jaki Bezbek?
おはよう。
Staszek. No i easy. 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 <laughs> No Shrek, no tak. <laughs> Przecież to jest za łatwe. Myślałam, że to będą seriale. Czyli to będzie trudniejsze, niż myślałam. O Boże! <laughs> Dobra. Pamiętacie? Pamiętacie? Bo to grzmoty małe. <laughs> Kurde! Jeszcze raz aż se puszczę. Boże. Ale bym zrobiła rewatch. Ale bym zrobiła. Ej, a jakbyśmy oglądali? Jakbyśmy oglądali? O matko, ja bym sobie obejrzała Wodogrzmoty małe. Tak po kolei wszystkie odcinki. Wiecie co? Możliwe, że zrobię kiedyś jakiś na Discordzie weekend z Wodogrzmotami małymi. I jak ktoś będzie miał ochotę, to będziemy od rana do wieczora przez 2 dni oglądać. A jak ktoś będzie miał ochotę po prostu losowo wbić i pooglądać, to też będzie mógł. Wydaje mi się, że takie coś można zrobić. 10. łyk biorę. <laughs> Statek!
Trzeba płynąć już, ruszam w świat, latem wraca i
Boże, uwielbiałam to. Ale po latach to było tak cringe'owe. O matko.
Czeka siedem mórz, trzeba płynąć już.
Gofer. Pa, pa, pa. Para, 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 pa, pa, pa. No przecież to jest... Sąsiady, no przecież jak te... No sąsiady, no. Patmat i sąsiedzi. <laughs> Matpad? Nie no, chyba sąsiedzi. Pa, pa, pa.
Well, you know everything's gonna be a breeze. At the end, will no doubt justify the means.
O Boże.
Can fix any problem with the slightest ease. Yes, please.
Please. <laughs> O matko. No chyba wiecie. Boże, ja pamiętam, jak finał mi się tego ciągnął. O matko. Ja pamiętam, jak finał mi się tego ciągnął, bo finał był kinówką i mi się tak nie podobało zakończenie tego. Kojarzę? Ej, serio, to nie jest bajka, tylko serial.
Well, you know everything's gonna be
No i tak zostało to nazwane, okej?
a breeze. At the end, will no doubt justify the means.
Ale leciało na kanale z bajkami, teoretycznie.
Can fix any problem with the
Ty o tym wiesz i ja też dobrze wiem, a zwłaszcza ten.
<laughs> Ale Boże, nie no, czołówka nie ma tak jak hotel była o niebo lepsza. Tu. Tu.
Ty o tym wiesz i ja też dobrze wiem, nie ma to jak hotel.
A zwłaszcza ten, dawajcie. O Boże!
You get the limo out front.
<laughs> Ostatnio widziałam wywiad z voice aktorką. <laughs> Oh my god, Hannah Montana, Boże! To seriale, nie bajki. I don't know! <laughs> No, I don't know. Hannah Montana! Ja pamiętam, jak miałam perukę Hannah Montany. Jako prezent dostałam i ona bardzo tragicznie skończyła. <laughs> Ona bardzo tragicznie skończyła.
Come on. You get the limo out front.
Tragicznie chuch. Ja pamiętam, bo no, wiesz, jak generalnie, jak masz plastikową perukę, która nie jest dobrej jakości syntetykiem, to ona bardzo lubi się plątać i nie rozplątywać. A prawdziwe włosie ma to do siebie, że da się je bardzo łatwo rozczesać. I im bardziej <laughs> czeszesz takie kołtuny bez rozczesania ze zmiękczaczem czy czymś takim, no to tym większe kołtuny się robią. Ale wiecie, na początku Hannah Montana, a potem miałam przynajmniej na Halloween jakąś wiedźmę, co nie jest peruki. <laughs> Czy inne gniazdo na głowie.
No. <laughs> To jest dalej serial! Big time. <laughs> Przecież to dalej jest serial, lol! Ale mógł chociaż wymieszać. Ej, ej, ale mógł chociaż wymieszać to z bajkami. Czemu to są same seriale pomiędzy? A, to był Shrek. To też jest serial! Ale nie pamiętam, jak to się nazywało. To było po polsku Taniec rządzi? Taniec rządzi? Coś takiego? Ale czemu to są w ogóle angielskie tytuły? Przecież to było Taniec rządzi, a nie Shake It Up. W sensie Shake It Up było po angielsku, ale czemu, skoro to jest polski quiz, to po angielsku? O Boże. Dobra. <laughs> O, ta baluga! Miałam na płycie od gazety! Ja dalej gdzieś mam na płycie jakieś odcinki.
Oto Tabaluga, dzielny Tabaluga.
Ja nie mogę, ja mam gdzieś, no, bo ja miałam taki zbiór w papierowych, kiedyś w papierowych takich kwadratowych kopertach, jakby to powiedzieć, kartonowych bardziej, wciskali płytki i doklejali je do gazet i wtedy można było kupić zwykłą gazetę albo dopłacić chyba tam 5 zł i mieć z płytką. I miałam całą kolekcję tych takich płytkowych. I pamiętam, że też miałam z pierwszej... O Boże, bo ja dostałam całkiem sporą tego. Miałam też z pierwszej generacji Pokemonów. O matko, dobra.
Misie harcują, po lesie szarżują, wszędzie dziś słychać donośny ich śmiech.
11 łyk. Gumisie.
Misie harcują, po lesie szarżują, wszędzie dziś słychać donośny ich śmiech.
Aż mnie tam waliło z tej głupoty. Aha. Co to jest? Czekajcie, jeszcze raz chcę to. Co to jest? Wielki zając? A miałam to na płycie. Nie oglądałam tego za dużo. Miałam to na płycie. Nie kojarzę czołówki. Czekajcie! Czy to jest Inspektor Gadżet? To jakiś fragment. Inspektor Gadżet, chyba ta. Yeah! No pogada. <laughs> Halo. Kurde, ja bardziej pamiętam, że tam jeszcze były te damskie głosy.
Siema Fubę. Czekajcie, co to jest? Nie wiem, nie znam. Ołówek? Nie oglądałam ołówka. Nie oglądałam ołówka. <laughs> Nie znam tego. Znaczy wiem, że istniało, ale nie znam. Oldkę. <laughs> Nawet nie próbujcie źle odpisywać. No Reksio, Reksio, Reksio. Oj, to się robi. <laughs> Scooby-Doo.
Już pora wstać, wyruszyć z domu, przyjaciela spotkać znów.
Czekaj. Kubuś! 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 Kubuś. <laughs> Takie, co to jest? Co to jest? Takie, Nie, w życiu bym w te 3 sekundy nie wpadła na to.
Już pora wstać, wyruszyć z domu, przyjaciela spotkać znów.
Czekajcie, czekajcie. Nie chcę głupoty palnąć. Czy to nie był Bolek i Lolek? Nie chcę głupoty. O, Bolek i Lolek. Dobra. Tak pod nosem. Moje plecy. <laughs> Oldkę! Dobrze pamiętałam! Zanim ktoś napisał, pamiętałam. <laughs> O Boże. O Boże! Ale bym to obejrzała. Zmyślony dom. Znaczy, dom dla zmyślonych przyjaciół, pani Foster.
Piach, żwir i cement nie straszne nam, Boba lubimy, nie jest sam.
Bob budowniczy. Tak? Dobrze pamiętam.
Piach, żwir i cement nie straszne nam, Boba lubimy, nie jest sam.
No! <laughs> Roar. <laughs> To ogólnie jest Looney Tunes? Ogólnie? Nie, to idzie... Boże! A ja pomyliłam z tym lwem. Ja sobie od razu w głowie miałam tego lwa. <laughs> Tom i Jerry. Ja od razu miałam tego lwa w głowie. Looney Tunes. Nie tylko ja! Nie tylko ja miałam! Ja pierwsze co myślałam to, że to Looney Tunes. Bo to jest ten lew. <laughs>
Telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy dla was nowy film.
No, no, no czaty. No czaty. <laughs>
Włączcie dźwięk, podkręćcie i usiądźcie, zaczynamy dla was.
Na zboczach gór biały śnieg nocą lśni.
Kraina lodu. Że Katarzyna Łaska. My beloved. <laughs> My beloved. Nie wiem, nie znam. Aha. Timon i Pumba. Aha. <laughs> Kraina lodu, czyli zima w Sosnowcu na A. No był Shrek na start. Był Shrek na start.
Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle.
Właśnie! Teraz wrócił Phineas i Ferb z nowym sezonem. Trzeba obejrzeć, trzeba oglądać, bo jeszcze nie oglądałam.
Znów pojawia się problem i w mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile. Gdy zaczyna się lato, a z latem wakacje i czasu wolnego jest tyle. Znów pojawia się problem.
Trzeba obejrzeć.
Timmy to przeciętny gość, wpadek ma za dwóch. Mama, tata, Wiki ciągle rozkazują mu.
Powiem wam, że <laughs> ja mam wrażenie, że to miało pik. Swój pik, jak już chwilę po tym, jak się Puf pojawił. Jeszcze przed Pufem moim zdaniem było super, to miało pik, jak się Puf pojawił, a potem jak zaczęli to wydłużać na siłę, potem w ogóle był jakiś sezon z, że Timmy to jednak ma dwóch wróżków, czy tam trzech wróżków, bo już był Puf, więc musi mieć na pół z jakąś losową dziewczynką dwóch wróżków chrzestnych, dorosłych, bo skoro ma dwóch dorosłych, to powinni się zajmować dwoma osobnymi dziećmi, więc musiał się dzielić z nimi na pół z jakąś losową blondynką. Teraz w ogóle zrobili jakiś rebrand pod jakąś zupełnie inną osobę. Ja nie wiem, co poszło nie tak. Ja nie wiem, co tu się stało. Moim zdaniem taki ostateczny pik był, jak Puf się pojawił, a potem jak już dalej szli z tym Pufem dalej, to już było tylko gorzej.
O, bo nie no, to jest coś, co zaczynało się super, a skończyło się jak zwykle.
Przeciętny gość, wpadek ma za dwóch.
<laughs>
Mama.
Kika la poma bomba bella mira la Polonia. Kika la poma bomba bella mira la Polonia. Kika la poma bomba bella mira la Polonia. Kika la poma bomba bella bota mira la Polonia.
Ciekawe co to? <laughs> Jak któryś ksiądz albo Minionki. Nie wiem w sumie, z którego to było.
Kika la poma bomba bella mira la Polonia. Kika la poma bomba bella mira la Polonia.
Minionki. Okej.
Kika la poma bomba bella.
To nie ma jakiegoś dłuższego tytułu oficjalnego? Niż Minionki?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to? Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało.
<laughs> Madagaskar!
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to?